Do Warszawy.
Tak, zdecydowanie, tak.
To jest już trzynasty sezon w Dadaju i od tych trzynastu lat nie opuściłem szczęśliwie jeszcze żadnego turnusu. Być może na palcach jednej ręki można policzyć, ile dni mnie nie było w Dadaju podczas obozów.
A co sprawia, że tak chętnie tu przyjeżdżasz?
Przede wszystkim to, że robimy to dla dzieci i przede wszystkim zajmujemy się nimi, dbamy o ich bezpieczeństwo, o to, żeby spędzały super czas. Zdarzało mi się być na innych obozach, natomiast tam nastawienie było w tamtych czasach troszkę inne, bardziej pod kadrę niż pod dzieci, dlatego z racji tego, że uważam, że to robimy dla dzieci, zdecydowałem się przyjeżdżać tutaj.
A takie trzy rzeczy, którymi różni się obóz sport teamowy od innych obozów, jesteś w stanie teraz na szybko wymyślić?
No, pierwsza podstawowa rzecz to jest to właśnie działanie dla dzieci. Druga rzecz, myślę, że jest to kwestia bogactwa aktywności, które wprowadzamy i, i zmienności tych aktywności. To jest, myślę, ta druga rzecz najistotniejsza. No a trzecia, tak na szybko, myślę, że, myślę, że właśnie w jakimś sensie nastawienie finansowe, nie na wynik finansowy, a na e, super przygotowane obozy, na dużą ilość kadry, na bezpieczeństwo. E, I, i myślę, że to są te trzy podstawowe rzeczy, które różnią nas od innych.
Jak zmieniała się letnia baza SPORTTEAM na przestrzeni lat?
Fuh, długo by opowiadać, ale generalnie rzecz biorąc, e, no przejęliśmy domki. Kiedyś nie, nie mieszkaliśmy w ogóle w tych domkach, w których mieszkamy obecnie. E, pole namiotowe nasze było gdzie indziej. Przenieśliśmy się tutaj, mamy swoją plażę. E, na tej plaży możemy robić wszystko, co nam się żywnie podoba praktycznie. I myślę, że w, to są największe zmiany, tak? No oprócz tego oczywiście doszło dużo namiotów, namioty się zmieniły, e, masa sprzętu doszła, dużo różnych nowych aktywności, także tak jak mówię, długo by wymieniać, bo mamy tego w bród i no nie da się tak w jednym zdaniu zamknąć tych zmian, które nastąpiły. No jakby ewolucja nastąpiła niesamowita.
A gdybyś mógł się teraz cofnąć o trzydzieści lat i być małym dzieckiem na obozie, to z jakiej atrakcji byś najchętniej korzystał?
Myślę, że z żeglarstwa. <laughs> Mimo wszystko.
A gdybyś mógł na szybko tak wybrać, czy zamieszkać tutaj, czy na stałe, czy wrócić do Warszawy, to co byś zrobił?
Mhm. No myślę, że gdyby cały czas tutaj trwały obozy i cały czas byłaby do wykonania taka praca, jaką tutaj można wykonywać, to myślę, że bez wahania zostałbym tutaj.
Tak po półtora miesiąca tutaj nie jesteś ani trochę zmęczony?
E, czy nie jestem? Myślę, że psychicznie tak naprawdę jestem zmęczony, bo tęsknię za domem. Natomiast gdyby mój dom był tutaj, to tęskniłbym będąc gdzie indziej za Dadajem, tak? Zresztą po jakimś czasie pobytu w Warszawie zaczynam myśleć o tym, że już fajnie byłoby tutaj wrócić.